Połączymy go od razu. Yy, zrobimy tak. Yy, tą rodzinę z matką damy na górę. Tylko tego podniesiemy do góry. O nie, nie podniesiemy. Kładź go tutaj. To im trzeba ramkę z powrotem włożyć. A, a tego postawimy na tamtego.
Śrub i nóż.
A tu nie mamy nic, a tego zabrać, zabiorę. A tu parę pszczół. No i już jest pozamiatane. O, o pszczółek mamy tu trochę. Mają wejście, mają, dobrze.